Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was coś bardzo ciekawego. Jest to rejestrator jazdy firmy xblitz, ale jest on na tyle ciekawy, dlatego że ma bardzo fajne funkcje, jakie za chwilę Wam wszystko opowiem. Także zapraszam Was do oglądania. No i tak jak wspomniałem na początku, moi drodzy, xblitz Professional V3 Magnetic jest to rejestrator jazdy, który zachwycił mnie kilkoma względami. Jeszcze go nie widziałem właśnie w środku, tylko tyle co wyczytałem ze specyfikacji, dlatego nie mogę się doczekać, żeby go przetestować i zobaczyć, czy spełni moje oczekiwania. Pierwsze co to mamy wyświetlacz 3-calowy, co jest dość dużym plusem, dlatego że im mniejszy wyświetlacz, tym gorzej się odtwarza podczas na przykład postoju, jeżeli potrzebujemy na szybko otworzyć jakieś nagranie. Ale to nie jest najważniejsze, moi drodzy. Najważniejsze to jest to, że on rejestruje obraz w jakości 4K. No i dzięki temu powinniśmy mieć naprawdę zachowane dużo szczegółów, jakość obrazu powinna być na tyle dobra, że bez problemu powinniśmy móc wyciągnąć tutaj wszystkie niezbędne informacje podczas jakiegoś zdarzenia drogowego. No i kolejna bardzo ciekawa funkcja, o której muszę wspomnieć na samym wstępie, która mnie też strasznie ciekawi, to to urządzenie posiada wbudowany moduł GPS. I dlatego, że nie mogę się doczekać, jak to działa, moi drodzy, to zabieramy się za szybki unboxing oraz testy. Oczywiście mój nóż do unboxingu i jedziemy z tematem. Dobra, to się tak wysuwa. Tutaj nic nie mamy. Instrukcja obsługi, dodatkowo informacje odnośnie produktów xblitz, tak dokładnie tutaj. Tutaj mamy takie ochronne coś, żeby nam się urządzenie nie uszkodziło i sam nasz rejestrator, którego strasznie jestem ciekawy. Folia ochronna i uwaga, tadam, tak się prezentuje nasze urządzenie. Tutaj nie mamy w ogóle na froncie żadnych przycisków, więc to jest też dużym plusem, dlatego że te przyciski, no moim zdaniem trochę tak szpecą ten wyświetlacz. Fajnie jak mamy taki wyświetlacz, taflę szkła, czy tam wyświetlacz i nic tutaj poza tym i możemy sobie swobodnie się właśnie na boku, tak jak tutaj mamy te przyciski, tym urządzeniem sterować, nic nam po prostu nie przeszkadza. Dalej mamy, moi drodzy, tutaj, on wygląda w ogóle jak taki kompaktowy aparat, zobaczcie, naprawdę, jak taki malutki, kompaktowy aparat. Tu jest ładowarka, dość potężna ładowarka, zobaczcie, mikro, mini USB, mini USB, dość potężna ładowarka do naszego urządzenia.
Tutaj mamy uchwyt, idealnie. No i tutaj prawdopodobnie przyczepiamy go gdzieś właśnie do szyby. Czytnik karty microSD, co jest też fajnie, że takie coś jest dołączane, dlatego że no nie każdy taki czytnik posiada. Nie pozostaje nam nic innego jak uruchomić urządzenie, udać się do samochodu i zobaczyć, jak to rejestruje.
Na pierwszy rzut oka urządzenie wygląda bardzo ciekawie i przypomina taki trochę mały aparat cyfrowy. Całość pokryta jest gumowym tworzywem, które w dotyku jest dość przyjemne. Z przodu mamy wystający obiektyw, a zaraz obok niego znajduje się głośnik, natomiast nieco wyżej mamy magnetyczny uchwyt. Natomiast z drugiej strony całość urządzenia to tak naprawdę 3-calowy wyświetlacz, a przyciski do sterowania zostały umieszczone na boku. I muszę przyznać, że jest to bardzo dobre rozwiązanie. Ekran pokryty jest szkłem oraz lekko wypukły, co nadaje mu dużo lepszy wygląd. Po prawej stronie mamy 4 przyciski do sterowania, a włącznik urządzenia znalazł się na górze w towarzystwie portu mini USB oraz złącza AV. Natomiast od spodu znajdziemy złącze kart microSD i tutaj bardzo dobra wiadomość, ponieważ możemy używać karty o maksymalnej pojemności do 256 GB, co jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Zwłaszcza że tutaj możemy nagrywać materiały w rozdzielczości 4K. Kawałek dalej znalazł się głęboko schowany przycisk reset oraz mikrofon. Warto też powiedzieć kilka słów na temat samego uchwytu, który, jak wspomniałem wcześniej, jest magnetyczny, ale zastosowane tutaj magnesy są na tyle mocne, że urządzenie nie wypnie się podczas jazdy nawet po bardzo dużych dziurach. Uchwyt posiada również złącze mini USB, dzięki czemu może zostać na stałe na szybie naszego samochodu. Znalazł się w nim również moduł GPS, dzięki któremu możemy rejestrować obraz wraz z prędkością, jaką się poruszamy, oraz naszym położeniem. A dzięki aplikacji dostępnej na stronie producenta mamy też możliwość odczytania trasy, jaką przejechaliśmy. Ale do samej aplikacji wrócę jeszcze za chwilę. Uchwyt mocowany jest do szyby za pomocą bardzo mocnej taśmy oraz jest on dodatkowo ruchomy, dzięki czemu możemy ustawić odpowiedni kąt nagrywania. Czas teraz na omówienie kluczowych funkcji tego urządzenia, jednak wrócę jeszcze na chwilę do jakości nagrywanych materiałów. Jej rozdzielczość to 4K, a dokładnie 3840 na 2160 przy 30 klatkach na sekundę. Można używać oczywiście niższych rozdzielczości, tak na przykład obraz Full HD, czyli 1920 na 1080 możemy zarejestrować aż w 60 klatkach na sekundę. Obraz nagrany przy pomocy tego urządzenia jest naprawdę rewelacyjny, a dzięki szerokiemu kątowi widzenia obiektywu, który wynosi 150 stopni, możemy zarejestrować każdy, nawet najmniejszy szczegół. Oczywiście nie obyłoby się tutaj bez kluczowych funkcji takich jak G-Sensor, dzięki któremu nasze nagrania zostaną automatycznie zabezpieczone przed nadpisaniem w momencie kolizji. Mamy też tutaj tryb parkingowy, dzięki któremu jeżeli dojdzie do kolizji na parkingu, urządzenie zacznie automatycznie nagrywać, a nagranie również zostanie zabezpieczone przed nadpisaniem.
Kolejna funkcja to czujnik ruchu i podobnie jak wcześniej, gdy urządzenie wykryje ruch przed pojazdem, zacznie automatycznie rejestrować obraz. Dodatkowo mamy tutaj wbudowany moduł Wi-Fi, dzięki któremu możemy połączyć naszego smartfona z urządzeniem, a za pomocą specjalnej aplikacji YouCam sterować nim bezpośrednio z naszego smartfona.
Zajrzyjmy teraz do menu naszego urządzenia i na pierwszy rzut oka możemy zauważyć, że kolory są bardzo wyraźne i na tym 3-calowym wyświetlaczu wygląda to naprawdę rewelacyjnie. Dodatkowo zaokrąglone szkło sprawia wrażenie takiego naprawdę trójwymiarowego obrazu. W menu mamy tak naprawdę do wyboru cztery opcje: wideo, fotograficzne, odtwarzanie i ustawienia. Jak przejdziemy do wideo, mamy tryb wideo, w którym możemy nagrywać. Jak przejdziemy sobie na tryb fotograficzny, oczywiście możemy robić zdjęcia. Odtwarzanie, odtwarzać nagrane wcześniej nagrania i ustawienia, które nas najbardziej w tym momencie interesują. No i pierwsze co, moi drodzy, to mamy do wyboru rozdzielczość. Po wejściu tutaj mamy do wyboru cztery tryby, czyli 4K 30 fps, takie 2K 30 fps, Full HD 60 bądź 30 fps. Duże przyciski, duże tutaj na wyświetlaczu napisy, więc ze spokojem podczas postoju możemy sobie te funkcje tutaj zmieniać, wszystko będzie dobrze widoczne. A chciałoby się nacisnąć te przyciski, niestety wyświetlacz nie jest dotykowy. Idąc dalej, mamy opcję WDR-u, którą możemy włączyć bądź wyłączyć. Ekspozycja, to też bardzo ciekawa opcja, manualnie możemy sobie ustawić ekspozycję. Dalej mamy balans bieli, który również możemy ustawić manualnie, aczkolwiek mamy tutaj do wyboru już zdefiniowane jakieś ustawienia, wybieramy jeden z poszczególnych trybów. Wracając do głównego menu, mamy tutaj opcję nagrywania i po wejściu możemy sobie włączyć właśnie nagrywanie poklatkowe, czyli 1, 5 czy 10 klatek na sekundę. Idąc dalej mamy audio, możemy to audio nagrywać bądź nie. U mnie jest akurat włączone w celach testowych, normalnie bym tego po prostu tutaj nie używał. Dalej mamy znacznik daty, czyli ustawiamy sobie datę, nagrywanie w pętli. Tutaj po wejściu mamy trzy tryby do wyboru, 2, 3 i 5 minut. Od tego, co bardziej Wam pasuje, ja mam oczywiście 3 minuty tutaj, to już jest taka indywidualna kwestia ustawienia. Dalej mamy G-sensor, który możemy włączyć i wyłączyć, tryb parkowania, detekcję ruchu, numer rejestracyjny, który będzie się wyświetlał na Waszych nagraniach. Przechodząc dalej, możemy go po prostu sobie wpisać. Mnie się tutaj nie zmieściło cała nazwa BangroTech, więc tyle, ile się zmieściło, jest tutaj. Dalej mamy ochrona kierowcy, czyli tutaj po wejściu w ten tryb możemy go sobie włączyć, że po godzinie, 2 czy 3 godzinach urządzenie wyda taki sygnał ostrzegawczy, przypomnienie o tym, żebyśmy sobie po prostu odpoczęli. Tutaj jak wejdziemy w nagrywanie w pętli, jest to nic innego jak ustawienie znacznika GPS, możemy go włączyć bądź wyłączyć. I ostatnia opcja, jednostki prędkości, mamy do wyboru kilometry na godzinę bądź mile. Dalej mamy opcję Wi-Fi, więc możemy włączyć bądź wyłączyć to ustawienie. Jeżeli sobie włączymy tutaj Wi-Fi, to zobaczcie, w tym momencie jest ono uruchomione. Mamy podany SID, czyli SSID, czyli tutaj nazwę naszej sieci i hasło, które jest
które jest wymagane do połączenia się z tym urządzeniem. Po połączeniu możemy zarządzać tak naprawdę całym naszym urządzeniem przez smartfona, ale to pokażę Wam tak naprawdę za chwilę. Przejdźmy sobie z powrotem do naszych ustawień. Dalej mamy opcję formatowania karty pamięci, do wyboru język, data, strefa czasowa, czy chociażby częstotliwość odświeżania. Ja mam ustawione tutaj 60 Hz, bardzo fajna opcja. Dalej mamy sygnały dźwiękowe, które możemy wyłączyć, ustawić wygaszacz ekranu, po jakim czasie ma on się wyłączyć, znacznik prędkości, czy ma się pojawiać właśnie na Waszych nagraniach, informacje odnośnie wersji i przywrócenie ustawień domyślnych. Aplikacja YouCam pozwala na sterowanie Waszym urządzeniem bezpośrednio ze smartfona. Klikamy Please Connect DVR i czekamy na połączenie. Oczywiście musimy mieć wcześniej uruchomione Wi-Fi na Waszym rejestratorze. I tutaj mamy podgląd na żywo, możemy zatrzymać nagrywanie, możemy w każdym momencie wznowić to nagrywanie, możemy zawsze podejrzeć, co się w tym momencie dzieje. Mamy też dostęp do albumu, tutaj możemy przeglądać swoje nagrania bądź pobierać je bezpośrednio na swojego smartfona. W prawym górnym rogu, jak naciśniemy zębatkę, mamy dostęp do ustawień i to jest większość tutaj ustawień, które są Wam tak naprawdę potrzebne. Od zmiany rozdzielczości przez zmianę czasu pętli, tak naprawdę po tutaj format karty pamięci. Także aplikacja dosyć ciekawa, warto ją po prostu przetestować. Kolejna aplikacja, o której warto wspomnieć, to GPS Player. Dostępna jest ona na stronie producenta, a po pobraniu i zainstalowaniu wystarczy, że zaczytamy plik z naszej trasy, a na dole wyświetli nam się informacja odnośnie prędkości, z jaką nasz pojazd się poruszał, a po prawej stronie będziemy mieli trasę, jaką nasz pojazd przebył. Po naciśnięciu przycisku Play, po prawej stronie nasz pojazd będzie się na mapie poruszał. Możemy również zeskrolować i zobaczyć punkt A do punktu B, czyli 3-minutowe nagranie, w jaki sposób ta trasa przebiegała, jak i również na samym dole wyświetla się nasza prędkość, z jaką żeśmy się poruszali. Bardzo przydatna aplikacja i polecam zainstalować, jeżeli macie taki właśnie rejestrator. Czas na krótką próbkę wideo. Nagrania wykonałem za dnia oraz w nocy, no i zobaczcie sami, jak to wyszło.
I czas, moi drodzy, na krótkie podsumowanie prezentowanego dzisiaj rejestratora V3 Magnetic 4K. No i właśnie krótko na koniec, moi drodzy, odnośnie wad i zalet, to co mi się podobało, to co mi się nie podobało i jakie są moje ogólne odczucia podczas użytkowania tego urządzenia. Przede wszystkim ogromny plus za jakość 4K, które robi naprawdę niezłą robotę. Jakość zdjęć tutaj podczas nagrywania w dzień czy nagrywania w nocy jest naprawdę rewelacyjna. No wiadomo, jeżeli jedziemy drogą, która nie ma żadnych lamp po bokach, nie ma żadnego oświetlenia, tak jak w moim przypadku była taka tam droga leśna, ISO jest podbijane, automatycznie pojawia się więcej szumów na nagraniu, ale i tak nagranie jest dość dobrze widoczne. Natomiast w mieście czy na jakiejś tam autostradzie, na SC chociażby, jakość tego obrazu jest naprawdę bardzo zadowalająca. U mnie pojawiały się takie jakby rozbłyski światła, jak widzieliście, światło chociażby latarni czy zbliżającego się pojazdu było jakby tak rozstrzelone, rozmazane. U mnie jest to dlatego, że po prostu moja szyba od samochodu jest strasznie zniszczona, z przodu jest strasznie zrysana i to światło się po prostu rozprasza. Natomiast w normalnych warunkach, w samochodach, gdzie macie normalną szybę, to takie zjawisko nie powinno występować. Kolejna kwestia, moi drodzy, duży plus za wbudowany GPS. GPS jest za tym całym uchwycie. Po podłączeniu do tego uchwytu mamy tutaj możliwość rejestracji Waszej trasy i rejestracji prędkości, z jaką się poruszacie. Jest to o tyle dobre, że jeżeli powstanie kolizja nie z Waszej winy, to macie udowodnione raz, że nagranie, a dwa prędkość, jeżeli poruszaliście się zgodnie z przepisami, jesteście, że tak powiem, kryci. Natomiast tą funkcję rejestrowania prędkości można w ustawieniach wyłączyć. Kolejna kwestia, jeżeli chodzi o plusy, to oczywiście mamy tutaj możliwość kontrolowania urządzenia za pomocą Waszego smartfona, aplikacja YouCam, dodatkowo Wi-Fi, moduł Wi-Fi wbudowany, łączycie się z urządzeniem i możecie przeglądać nagrania, jak i tutaj zarządzać całymi ustawieniami tego urządzenia. Natomiast jeżeli chodzi, moi drodzy, o minusy, bo takie też się znalazły, to przede wszystkim taki jeden najbardziej irytujący mnie to jest tutaj ten slot na karty pamięci, gdzie ja po prostu nie mając paznokci nie jestem w stanie tej karty wyciągnąć. Muszę szukać jakiegoś tam czegoś cienkiego, żeby tutaj włożyć i tą kartę wydostać. Mogłoby to być troszeczkę płyciej, byłoby, mi się wydaje, bardziej ułatwione. Kolejna sprawa, no nie mamy tutaj akumulatora, aczkolwiek nie wiem, czy to jest minus, jest tutaj super kondensator, który pozwoli też na zarejestrowanie krótkiego nagrania bądź podtrzymania ustawień, jeżeli nie macie zasilania w zapalniczce. Natomiast fajnie by było, jakby był jakiś wbudowany akumulator, gdzie moglibyśmy chociażby te 3-4 minuty podtrzymać urządzenie, tak jak ma to miejsce w przypadku innych rejestratorów. No i jeżeli chodzi jeszcze o ten uchwyt magnetyczny, to warto wspomnieć, że raz, że trzyma się on naprawdę bardzo dobrze, bo jeżeli go zapniemy tutaj wszystko ok, trzyma się świetnie, ale czasami zdarzyło mi się kilkukrotnie, że po prostu podczas próby wpięcia
spiął się jakby nierówno i nie wszystkie styki weszły na miejsce, więc lekko musiałem go ręką poprawić. Nie jest to jakby jakoś tam uciążliwe, nie sprawia jakiegoś problemu, ale czasami jeżeli nie ucelujemy, taka rzecz się może wydarzyć. No ogólnie użytkuje mi się tego urządzenia naprawdę bardzo dobrze, jestem zadowolony z jakości nagrań i wydaje mi się, że jest to świetne urządzenie. Jeżeli szukacie bardzo dobrego rejestratora z dobrą jakością obrazu, zdecydowanie ten model mogę Wam polecić, bo na mnie zrobił mega dobre wrażenie i wydaje mi się, że każdy powinien być z niego zadowolony. No i moi drodzy, na dzisiaj to by było tyle, jeżeli chodzi o odcinek. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie na temat tego urządzenia. Jak Wam się spodobało, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, a my widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia.